Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
Piątkowy poranek Radia Fiat. Dzisiaj rozmowa z gościem Radia Fiat telefoniczna. Ale za to będziemy poruszać bardzo ważny temat, bo dzisiaj dużo mówimy o miłości w Radiu Fiat, we wspomnienie świętego Walentego i w te popularne walentynki, o których też dzisiaj mówimy Państwu na antenie Radia Fiat. A mówić będziemy o tej miłości najważniejszej, którą tą miłością kieruje oczywiście Matka Boża. Ze mną dzisiaj na łączach telefonicznych pani Maria Emmanuel Dziemian, opiekunka Bractwa Najświętszej Marii Panny Królowej Korony Polskiej, starsza Bractwa. Szczęść Boże, pani Mario, witam bardzo serdecznie.
Szczęść Boże, witam bardzo serdecznie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Pani Mario, chciałem zapytać na początek, jak to jest z tą miłością Królowej Korony Polski? Jest najważniejsza czy nie?
No myślę, że jest najważniejsze, bo jest doskonała. Nasze bractwo, charyzmatem jest zawierzenie niepokalanemu sercu Maryi, Królowej Polski. Także my się zwracamy do jej niepokalanego serca, gdzie jest cała pełnia miłości, więc myślę, że to jest doskonała miłość matczyna, też królewska, ale też taka bardzo troszcząca się o każdą i każdego z nas.
Pani jest też osobą, która się troszczy o miłość młodych ludzi. Chciałem, żebyśmy troszeczkę sobie porozmawiali o wspólnocie Niespokojni Nadzieją. Jakie były początki?
No więc Niespokojni Nadzieją to jest tak, no bo dla mnie najważniejsze to oczywiście było zawsze Bractwo Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polski, które się zajmuje właśnie zawierzeniami Niepokalanemu Sercu Maryi, ale tutaj wyszła potrzeba czasu. Okazało się, że na zawierzenie przyjeżdżało bardzo dużo osób, też młodych, stosunkowo też młodych i w ogóle różnych, takich, którzy raz przyjeżdżali mężczyźni prosząc o żonę, a raz kobiety, więc doszłam do wniosku, że jednak trzeba coś z tym zrobić, bo co z tego, że Matka Boża wie, czy ja wiem, ale oni się muszą spotkać. No i tak to się zaczęło, że udaliśmy się właśnie z taką małą grupą do naszego arcybiskupa Wacława Depo na spotkanie, żeby z nim porozmawiać, poprosić o błogosławieństwo, bo się wyrosło w naszych sercach takie pragnienie, żeby jednak coś zorganizować, no, żebyśmy zorganizowali może Andrzejki, czy właśnie karnawałową imprezę, czy sylwestrową, wtedy chyba była sylwestrowa. Właśnie zaczęliśmy tą sylwestrową jeszcze w Olsztynie, w tym ośrodku diecezjalnym, w Puszczy, Świętej Puszczy, tak, także udaliśmy się do naszego arcybiskupa Wacława Depo, on nam pobłogosławił, no i też bardzo zareagował, bo to teraz jest taka moda na single, single, wszyscy mówią single, ale to tak nie jest do końca dobra nazwa, bo to jest jednak osoby, które nie chcą założyć rodzin, to jest taki międzynarodowy ruch. I właśnie arcybiskup Wacław Depo nadał nazwę tej wspólnocie Niespokojni Nadzieją, czyli że, bo to są w ogóle słowa Jana Pawła II, że serce póki nie znajdzie miłości, to ono będzie niespokojne i tak to się zaczęło. Zaczęło się właśnie od takiego spotkania sylwestrowego, to już jest w tej chwili 10 lat minęło, także no widać, że Matka Boża się bardzo troszczy, chce jeszcze tym wszystkim, którzy mają problem, czy nie mają gdzie spotkać osoby, która chce na fundamencie naszej wiary założyć rodzinę i żyć pełnią miłości, bo człowiek jednak musi kochać nie tylko Boga, ale i drugą osobę i być kochanym. Więc ona to tak jak gdyby wymusiła, ale to działa, jest, jak to mówią niektórzy, największa wydajność to jest tutaj na Jasnej Górze, tutaj przy tym właśnie przy Niespokojnych Nadzieją, to oczywiście chodzi o zawarcie związków małżeńskich.
Oczywiście, że tak. Niespokojni Nadzieją to jest też wspólnota, która zasięgiem obejmuje no właściwie całą Polskę już w tym momencie.
Tak, nie tylko Polskę. Ja muszę się pochwalić, czy no, dodać, że nie tylko Polskę, ale również też i z zagranicy. Czyli Polacy, którzy mieszkają gdzieś tam za granicą. Mieliśmy na przykład kilka razy ze Stanów Zjednoczonych, osoby przyjeżdżały nawet na kilka miesięcy, żeby tu pobyć i być z nami, bo my organizujemy, ja organizuję też no, Andrzejki, Sylwester, to jest takie teraz karnawałowe. Dzisiaj będzie właśnie, będą mieli spotkanie swoje walentynkowe, później mamy wyjazdy w góry, tam mamy też, jedziemy, mamy też no, kajaki, tak żeby to, jak to mówią, żeby były te okoliczności, możliwości, gdzie żeby gdzieś to zaiskrzyło. I tak też właśnie były też osoby spoza Polski, które nawet przyjechały na kilka miesięcy do Polski po to, żeby być w tej grupie, żeby jakoś się no, spotkać kogoś, wymodlić u Matki Bożej, ale żeby jeszcze tak jakoś poznać nas lepiej. To, że mamy z całej Polski, bo i Austria, i Niemcy, i Anglia, i Islandia, wszędzie tam, gdzie nasi młodzi ludzie wyemigrowali, to właściwie wszędzie z tych krajów przyjeżdżają do nas tutaj. Już to się tak rozeszło, że tu można spotkać. No i też mamy już rodziny, które tu się spotkali, ci młodzi ludzie, ale wyjechali, nie? Wiem, że mamy w Monachium, mamy gdzieś tam przy Dortmundzie, gdzieś mamy na Islandii rodzinę. Także to tak jest, no, to Matka Boża jednak jakby to nie była Królowa Polski, zbiera tutaj, żeby pomóc, żeby jednak ci ludzie mogli żyć pełnią. No tym, co powiedział Pan Bóg, nie? Rozmnażajcie się i zakładajcie rodziny, bo to jest podstawa nie tylko państwa, czy naszej rzeczywistości, naszej ojczyzny, ale też i Kościoła.
Są pewne zasady przynależności do wspólnoty, Pani Mario. Członkami wspólnoty mogą zostać osoby wyznania rzymskokatolickiego tylko?
Tak, my się trzymamy rzymskokatolickiego i grekokatolików ewentualnie, gdyby się taki znalazł, ale nie przyjmujemy z innych wyznań, dlatego że my zwracamy się do osób, które mają już ten fundament, podstawę, jaką jest nasza religia, nasza wiara i to, co już mają w sobie przez to, że należą do tej tradycji i z rodzin i tak dalej. Także my się kierujemy do tych osób tylko. No i jeszcze są inne obwarowania, no niektórzy są bardzo niezadowoleni z tych obwarowań, no ale cóż, życie jest życiem, że u nas jest do 40 roku przyjmujemy panie, a do 45 roku panów, bo każdy, kto się do nas chce zapisać czy się dołączyć, to musi przejść przez taki formularz, gdzie musi odpowiedzieć, czy już był w związku małżeńskim, czy ma stwierdzenie nieważności, czy ma dzieci.
Mhm.
No nie przyjmujemy też wdów, wdowców, także taka jest troszeczkę selekcja. Chodzi o to, żeby to były osoby, które jeszcze nie były w żadnych takich poważnych relacjach, jak ja to mówię, pod ołtarzem, które chcą dopiero pierwszy raz wejść w jakąś poważną relację i założyć rodzinę. Także tutaj mamy jeszcze takie, no i teraz na przykład jak mamy, teraz będziemy mieć to spotkanie dzisiaj walentynkowe się zaczyna, to też jeszcze dodatkowy na formularzu jest dodatkowy takie, że muszą zakreślić, czy zobowiązują się bawić od godziny 8 do 4 rano, bo jedziemy do pałacu i tam, żeby nie było tak, jak tutaj jeden nam wywinął numer, że o pierwszej poszedł spać. Także już tak mamy zobowiązania, że wszyscy, którzy tu przyjeżdżają, bawimy się do końca i razem wyjeżdżamy do pałacu w Koszęcinie, bo to jest ładne miejsce. Już od lat tam też organizuję te spotkania i wracamy do seminarium, bo tutaj będziemy nocować w seminarium częstochowskim.
Mhm. Pani Mario, proszę powiedzieć króciutko, jak wygląda takie spotkanie związane z szerzeniem, czy może poznawaniem też na nowo, czy zgłębianiem wiary członków Niespokojnych Nadzieją, bo to są i msze święte, i są konferencje, i są różnego rodzaju inne spotkania.
Tak.
Jak to wygląda?
No my mamy jeszcze tak, że no to teraz dzisiaj też będzie spotkanie, no zaczynamy dziś w piątek, no to będzie oczywiście my zaczynamy mszą świętą Matki Bożej, a później mamy kolację, po kolacji mamy wystawienie Najświętszego Sakramentu, będzie też jakaś konferencja, którą wygłosi nasz opiekun, ojciec Zbigniew Frankowski jest opiekunem teraz bractwa, no później jutro no to będą mieli też szybkie randki, czyli taki moment jak gdyby poznania się naprzeciw siebie, usiądą, będą mieli 2 minuty się możliwości przedstawienia. No organizujemy też na przykład takie, no mamy też na czerwiec zawsze organizujemy takie rekolekcje dla właśnie niespokojnych nadzieją w kontekście relacji, bo bardzo często są to osoby jakoś już po nieudanych relacjach, mają różne obawy, lęki, no więc też zapraszamy kogoś, kto poprowadzi wręcz takie psychologiczno-religijne warsztaty, żeby jakoś rozjaśnić te sprawy, żeby te lęki, to wszystko jakoś mogły odejść, żeby mogli ci ludzie pójść dalej. No to mamy właśnie w czerwcu.
Taki, że mamy też nawet no, jedyna impreza chyba taka na Jasnej Górze taneczna, no to jest właśnie jak mają niespokojni swoje rekolekcje, to mamy właśnie taką na parkingu. Także mamy takie też takie momenty modlitewne, nie? Oni też się często dołączają do nas na Jasną Górę i jak bractwo ma czuwanie, to oni się też dołączają do czuwania, no bo tutaj jednak bez łaski Bożej, bez przepracowania nie tylko bym powiedziała psychologicznego, czy jakiejś tam terapii oni niektórzy mają, czy coś takiego, bez łaski Bożej, bez interwencji Boga i uporządkowania nawet życia duchowego, no bo i spowiedź też jest, też mogą się spowiadać, czy jakieś rozmowy mają, to niekiedy nie są w stanie przejść dalej, nie? Także to jest takie z różnych stron tu Pan Bóg jakoś działa, Matka Boża prowadzi, żeby jednak kogoś się da jeszcze uratować i dać szansę, żeby mogli jednak założyć, bo się okazało, że jest to trudne. Ja nigdy nie myślałam, bo jestem z innej epoki, więc ja nigdy nie myślałam, że jest trudność w poznaniu kogoś, nie? W jakieś wejście w relacji. Okazuje się, że jednak te związane z tym pracą w domach, ten komputer, to wszystko zrobiło, że ci ludzie troszeczkę są wyobcowani nawet w byciu, w relacjach i bycie z kimś, nie? Nawet rozmowa czy coś, no bo to ja to widzę, nie? Przez te lata. No ale jakoś Pan Bóg prowadzi, no w ubiegłym roku mieliśmy 25 ślubów, więc jak to niektórzy mówią tam, bo też są inne wspólnoty gdzieś tam działają w Polsce, to zresztą dużo osób, które tu przybyło, jak ja zaczęłam 10 lat temu, poszły na swój teren i tam też próbują, żeby jednak jak najwięcej osób mogło wejść w ten związek małżeński. To jednak mówią, że u nas jest dosyć duża, jak to mówią, wydajność, ale my mamy zawierzenie Niepokalanemu Sercu Maryi. Na każdym spotkaniu też będzie teraz w niedzielę zakończenie, będzie zawierzenie Niepokalanemu Sercu Maryi, Królowej Polski, gdzie będą się zawierzać, mogą napisać swoje intencje. My mamy takie akty A4, gdzie piszą swoje intencje, swoje prośby, swoje lęki i też podziękowania Matce Bożej.
25 ślubów, Pani Mario, w tym roku, to w ubiegłym roku, tak?
Tak, a rok wcześniej mieliśmy 23.
2024.
No to jak to 10 lat, no to tak myślę, że ponad 200 ponad 200 rodzin powstało. Też fajnie jest widzieć, no przyjeżdżają, spotykamy się jeszcze bo oni już odchodzą, nie? Ja to zawsze mówię, że to jest jednak wspólnota rotacyjna, tu nie ma nikt być przez zasiedzenie, bo to nie o to tu chodzi. Bo jest tyle możliwości w kościele naszym katolickim, gdzie mogą wchodzić na jakieś formacje i długoletnie nawet, ale tu nie, tu mają przyjść, mają się modlić, o otwartość serca, też oczu, żeby ktoś widział, kto z kim chciałbym, czy kto chce ze mną być w jakiejś relacji.
Mhm.
Wejść w relację, spróbować, no jak ja to mówię, garnek dopasował do pokrywki, jest ten model, ta osoba, z którą wiem, że mógłbym czy mogłabym żyć razem, spędzić, mam pragnienie założenia rodziny, mają być, wziąć ślub i iść dalej i oni wtedy już odchodzą, ale ja ich też widzę, nie? Ja ich też widzę, bo przychodzą, spotykają się, zresztą my też mamy takie spotkania jeszcze, takie dni skupienia dla rodzin, które tu powstały, nie? Także to już jest osobne, ale oni mają tak w innej formie, tylko przyjeżdżają na jeden dzień, jest też konferencja, ojciec prowadzi, jest też msza święta dla nich, się tam spotkają, no tak, że jeszcze organizujemy dla tych, którzy mają czas, możliwość, no bo przychodzą dzieci, to różnie to bywa.
Pani Mario, proszę na zakończenie jeszcze powiedzieć, gdyby ktoś z naszych młodych słuchaczy szukający miłości i oczywiście także może znajomości z osobami związanymi z wiarą katolicką chciał uzyskać informacje o funkcjonowaniu wspólnoty, to gdzie ich szukać?
No, jeszcze tylko dodam, zanim na to odpowiem, że tutaj ci, którzy tu u nas się spotkali, to oni na przykład mają swoje własne już grupy niespokojnych w Polsce też, nie? Czyli na przykład Kraków ma swoją, Wrocław tam się spotyka, gdzieś tam wiem, w Warszawie, ale u nas to jest na stronie avemaryja.pl albo bractwokrólowejpolski.pl i tam jest zakładka Niespokojni Nadzieją i tam jest wszystko, tam jest napisane, tam są też zdjęcia z różnych imprez.
Mhm.
No chcę jeszcze powiedzieć, że poza tym, że tu się spotykamy tak oficjalnie, już nie zorganizowanie przeze mnie czy przez Bractwo my tu organizujemy, to oni jeszcze się spotykają później, nie? Z danych rejonów Polski czy miasta. No też mamy coś takiego jak wyjazd, wakacje z Maryją, które organizuję, no to jedziemy na 9 dni gdzieś nad morze czy nad jakieś jezioro, tak żeby dłuższe, ale to już jest taka poza jak gdyby nieoficjalna już takie spotkanie, bo o to prosili, że mogli być gdzieś razem dłużej. Także tutaj tylko wejść, a później to jakby poza tym jeszcze to, co jest ważne, że oni się też spotykają w każdą pierwszą sobotę miesiąca. Więc jeżeli ktoś nawet nie znajdzie gdzieś tam informacji, to u nas jest spotkanie w każdą pierwszą sobotę miesiąca. Od godziny 11 mają swoje spotkanie Niespokojni w kaplicy Świętego Józefa. I tam można się dołączyć, oni zaczynają o 11, mają konferencję, pracę w grupach, mają przerwę na obiad, później tam zdają relacje z tych pytań, które dostają, żeby tak coś do jakich wniosków doszli, oczywiście odnośnie kościoła czy tam relacji. I wchodzą w program pierwszosobotni. No i jak jest czas, tak jak teraz, taki jeszcze, że możemy się pobawić, no to jeszcze mamy taką potańcówkę po apelu.
To wszystko, proszę Państwa, dzieje się we wspólnocie Niespokojni Nadzieją. Bardzo dziękuję Pani Mario za poświęcony nam czas. Przypomnę, Pani Maria Emmanuel Dziemian, starsza Bractwa Najświętszej Marii Panny Królowej Korony Polski i opiekunka także wspólnoty Niespokojni Nadzieją. Była naszym gościem dzisiaj. Pani Mario, życzę, żeby w tym roku może tych ślubów ponad 30 już.
No tak. No tak, proszę pana. Chodzi o to, żeby były jak największe limity, żeby jak najwięcej osób odnalazło miłość, bo bez miłości człowiek nie może żyć.
Tego oczywiście życzę Pani Mario. Bardzo dziękuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.